Siemanko ludziska, witam we vlogu kolejnym z tej serii. Jesteście ciekawi, ciekawi do ile można, do ilu można podgłosić to radio? To zaraz wam pokażę. Jak się mi uda odpalić. Dobra. I tu jest podgłaszanie. I muszę latarkę tutaj odpalić. Latarkę. A nie, latarki nie mogę odpalić. Do piętnastu tylko można. Do piętnastu tylko można ludziska podgłosić. Kurde, lipa. Bo bym wam pokazał, jak na fulla to brzmi, no nie? Mm, mm, Michael Jackson! Woo! Jackson. <laughs> Pyk, pyk, pyk. Dobra, wyłączamy, robimy pranka. Ktoś włącza, to na full będzie. Jep! Pyk, nara.